Witajcie kochani, z tej strony Łukasz, Czyste Marki. No, dzisiaj na sportowo M1, Burger Kingi i chyba ziemia niczyja. Ziemia niczyja, bo spójrzcie sami. Nikt się chyba nie poczuwa do sprzątania tego. Masakra. No to co? Także kochani, udało się skończyć. Ścieżka rowerowa wysprzątana przy M1. No dwa worki, tak? I w sumie półtorej godziny roboty. Także na koniec tylko powiem Wam jedną ważną rzecz. A mianowicie do Czystych Marek nie musicie się nigdzie zapisywać, żadnych kwitów podpisywać, rejestracji, nic z tych rzeczy. Czyste Marki nosi się w sercu. Pozdrawiam.